Gospodarka kwitnie. Polska wieś. Cześć Timon. Gdzie masz Pumbę? A, odsunąłeś się od ziomka. Masz więcej miejsca, tak?
Mogą Państwo zaobserwować, że pingwiny posiadają charakterystyczne czarno-białe upierzenie.
Usiadłem na chwilę. Wiadomo, że dobrze jest posiedzieć przy żubrze. Nie zapominajmy o atrakcjach dla najmłodszych, parki linowe i inne rzeczy tego typu. Są też na obiekcie. Co wiemy o wilku? Czyli coś dla najmłodszych. Czy wilk w Polsce jest chroniony? Tak, częściowo, B, tak, całkowicie. Telefon do przyjaciela, pół na pół i publiczność. I wyszło, że całkowicie. Przed Państwem król dżungli.
Witam wszystkich, zapraszam do Afrykanarium. Ratujemy zwierzęta Afryki. Poszła złotóweczka, na szczęście.
Metrów od innych osób. Prosimy także nie dotykać szyb oraz barierek, jeżeli nie jest to konieczne.
Taka ryba.
Dziękujemy.
O,
Metrów od innych osób. Prosimy także nie dotykać szyb oraz barierek, jeżeli nie jest to konieczne.
Taka ryba.
Dziękujemy.
Junior, Junior.
Ania, siebie tylko widzę, no nie lubię.
Jakie piękne złote ryby.
To są kluczyki.
Kluczyki takie do
Ale ławice nie ma.
Witajcie w dżungli.
Ale płetwa, co?
A dlaczego tam jest bramkę?
Przed Państwem osioł ze, ze Shreka. Ośle. Jedź, jedź, siła to jest kochany, jedź.
Wrocławskie Zoo. Super, pięć na pięć. Jest się czym zająć, jest co robić. Zapraszam i polecam. Wrocławskie Zoo. Super, pięć na pięć. Jest się czym zająć, jest co robić. Zapraszam i polecam.
Pingwinki.